Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłania. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na demonstrację korzystania z tabel w edytorze Microsoft Word. Jak obsługiwać te tabele za pomocą czytnika ekranu VoiceOver pokażę Wam na przykładzie edytora Word, ale zwrócę także uwagę na pewne istotne różnice występujące w edytorze Pages. Mam nadzieję, że w ten sposób jednym nagraniem ogarniemy oba edytory tekstu. Tymczasem oczywiście otwieramy dokument w edytorze Microsoft Word. Mam tutaj już otwarty dokument, jest to dokument testowy, przykładowy dokument.
Dokument przykładowy. Nowy wiersz. Poniżej zamieszczam przykładową tabelę.
Jak tutaj napisałem, poniżej zamieściłem przykładową tabelę. Przy klasycznej edycji idę strzałką w dół, aż natknę się na tabelę i usłyszę taki komunikat.
Nowy wiersz. Tabela, cztery wiersze, trzy kolumny, tabela demonstracyjna.
Czyli usłyszałem, ile kolumn, ile wierszy posiada dana tabela oraz odczytany został jej tytuł. Oczywiście nie zawsze będziecie słyszeli tytuł, bo nie zawsze ten tytuł jest dodawany, ale przypominam, że tytuł tabeli możemy dodać w właściwościach tabeli, które dostępne są pod menu kontekstowym. Co robimy z VoiceOverem, żeby móc się zapoznać z zawartością tej tabeli? Najpierw dajemy strzałkę w prawo.
Edycja tekstu, kursor tekstowy na początku tekstu, numer.
Usłyszeliśmy zawartość pierwszej komórki i usłyszeliśmy e, informację, że jest włączony tryb edycji. I teraz zademonstruję Wam kilka sposobów poruszania się po tabeli. Pierwszy będzie to za pomocą szybkiej nawigacji. I zaczynamy od tego, że wchodzimy w interakcję z tabelą, czyli Shift, VoiceOver, strzałka w dół.
W, numer, tabela, cztery wiersze, trzy kolumny, tabela demonstracyjna, jeden zaznaczona komórka, kolumna jeden, wiersz jeden, numer, komórka, numer.
Usłyszeliśmy wszystkie te same informacje. I teraz, żeby poruszać się po tabeli, trzymamy klawisze VoiceOver i strzałkami lewo, prawo, góra, dół poruszamy się po tabeli.
Imię.
Kolumna dwa, wiersz jeden.
Byłem w komórce pierwszej, w pierwszej kolumnie.
Numer.
Kolumna jeden, wiersz jeden.
Słyszymy, że VoiceOver anonsuje nam najpierw zawartość komórki, a następnie jej współrzędne. Idziemy do drugiej kolumny ponownie.
Imię.
Kolumna dwa, wiersz jeden.
I trzecia kolumna.
Nazwisko.
Kolumna trzy, wiersz jeden.
I ten wiersz ustanowiłem też wierszem nagłówkowym, dzięki czemu, co oczywiście też dokonujemy tego we właściwościach tabeli, gdy zejdę w dół,
jeden.
Kowalski.
to automatycznie mam odczytywane nie tylko numer jeden, który znajduje się w pierwszej kolumnie, ale przechodząc między kolumnami lewo-prawo, VoiceOver anonsuje mi nagłówki kolumn, czyli to, co wpisałem w pierwszych, w pierwszym rzędzie, w pierwszym wierszu tej tabeli.
Imię.
Jan.
Czyli czyta mi imię Jan, dopiero zawartość komórki w drugim wierszu. I gdy przejdę na liczbę czy na numer w pierwszej kolumnie, to mi najpierw odczyta numer z pierwszej komórki, a dopiero potem sam, e, samą wartość tego numeru, która znajduje się w drugiej komórce, w drugim wierszu pierwszej kolumny.
Numer.
jeden.
Na tej samej zasadzie,
Imię.
Jan.
gdy zejdę sobie do trzeciego wiersza,
dwa.
Piotr.
czyta mi dwa Piotr, idę w prawo.
Nazwisko.
Witek.
W ten sposób mam
Imię.
Piotr.
Numer.
dwa.
anonsowaną treść,
Imię.
Piotr.
zawartość tabeli. Gdy zejdę do pustego wiersza,
Komórka.
to słyszę tylko komórka.
Nazwisko komórka. Imię komórka. Numer komórka.
dwa, jeden, numer.
Za to
Kolumna.
teraz
jeden.
Imię.
pokazywałem Wam poruszanie się przy szybkiej nawigacji włączonej.
Jan.
Gdy wyłączymy szybką nawigację, możemy się po tabeli poruszać też strzałkami, ale działa to w sposób mniej typowy. Zwróćcie uwagę, mogę iść teraz strzałką w górę na przykład.
Edycję tekstu, kursor tekstowy na początku tekstu, imię.
Co mi czyta? Imię i te wszystkie dodatkowe informacje. Gdy dam strzałkę w dół,
Edycję tekstu, kursor tekstowy na początku tekstu, Jan.
czyta mi, że jestem w trybie edycji, poruszając się strzałkami i informuje, gdzie znajduje się kursor. Gdy teraz pójdę strzałką w prawo,
Wielkie J, A, N.
to mogę Jana sobie literować.
Edycję tekstu, kursor tekstowy na wyrazie, Piotr między znakami O oraz T, Piotr, T, R. Edycję tekstu, kursor
Mam dokładną informację, gdzie znajduje się kursor edytora tekstu. Mogę tutaj sobie edytować ten tekst, na przykład dopisać sobie na końcu słowa Piotr, na przykład cyfrę dwa.
dwa Witek.
A, tu już mi przeszło do nowej tabeli, do nowej komórki, no to tą dwójkę skasujmy i
dwa.
Wielki T, E, K.
przejdę na koniec i tu wstawię dwójeczkę.
Witek dwa.
I teraz, gdy przy szybkiej nawigacji będę się poruszał,
Numer.
jeden.
Imię.
Jan.
Nazwisko.
Kowalski. Witek dwa.
to Witek już mam odczytywane z numerem. Wystarczy puścić klawisze VoiceOvera, aby wejść w edycję.
Edycję tekstu, edycję tekstu, kursor tekstowy na początku tekstu, Witek dwa. W I T E K dwa.
I mogę sobie tutaj edytować i usunąć tą dwójeczkę.
Dwa.
Co ciekawe, można tutaj też poruszać się za pomocą klawiatury mm, i przycisków Shift i tabulator.
Edycja tekstu, zawartość zaznaczona, Piotr.
Zwróćcie jednak uwagę, że gdy poruszamy się w ten sposób, to zawartość całej komórki jest od razu zaznaczona. Teraz ponownie przejdę na moje nazwisko, tabulator.
Edycja tekstu, zawartość zaznaczona, Witek.
Całe nazwisko mam zaznaczone, więc jakbym chciał zmienić czy usunąć treść całej komórki, na przykład zmienię nazwisko na
Zaznaczenie zastąpione, Kotek.
Kotek, no to w tym momencie, gdybym korzystał z szybkiej nawigacji i sobie zobaczył, co tutaj napisałem,
Imię.
Piotr, Kotek.
Imię.
Piotr.
Nazwisko.
Kotek.
imię Piotr, nazwisko Kotek. Dlaczego Wam to pokazuję? Dlaczego to jest istotne? Ponieważ gdy poruszamy się strzałkami, to łatwiej jest nam edytować jakiś niewielki fragment tabeli. Niestety bardzo często tabele używane są do tworzenia formularzy i wtedy, gdy potrzebujemy coś wpisać w takiej komórce, gdzie wymagane są dodatkowe informacje, łatwiej jest nam się poruszać po takiej tabeli, po takiej komórce właściwie, samymi klawiszami strzałek. Ale gdybyśmy chcieli usunąć zawartość takiej komórki, to łatwiej jest nam przejść do niej klawiszem tabulatora, no bo wtedy od razu cała zawartość tej komórki jest zaznaczana i możemy ją łatwo usunąć. Wspomniałem na początku, że powiem Wam, jakie różnice występują między Wordem a Pages, systemowym edytorem tekstu. Tak naprawdę różnica jest jedna zasadnicza. W Pages, żeby edytować treść, musicie na danej komórce nacisnąć VoiceOver spacja, wtedy komórka jest aktywowana i możecie ją edytować. Z jednej strony jest to jeden gest więcej do wykonania, żeby wejść w interakcję z komórką i coś tam zrobić, ale z drugiej strony zabezpiecza nas to użytkowników czytnika ekranu przed niepotrzebnymi, niechcącymi um, edycjami tych komórek, czyli gdybyśmy przez przypadek wprowadzili jakiś niechciany, niepożądany znak. Mam nadzieję, że pomogłem i że teraz zapoznawanie się z tabelami i ich edycja nie będzie sprawiała Wam najmniejszego problemu, kłopotu, ani w edytorze Microsoft Word, ani w systemowym Pages. Gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania związane oczywiście z tym lub innymi odcinkami vlogów z mojej szuflady, śmiało piszcie w komentarzach. Jeśli nie zasubskrybowaliście jeszcze kanału, no to pamiętajcie o tym, aby to zrobić. Wtedy co dwa tygodnie będziecie otrzymywać powiadomienia o nowościach z mojej szuflady. A póki co na dzisiaj bardzo Wam dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko i zapraszam do oglądania kolejnych vlogów z mojej szuflady. Piotr Witek.